Irena Elżbieta Fabisiak, radna Rady Miasta Olsztyna, animator kultury, pedagog, działaczka społeczna. Wieloletni urzędnik administracji rządowej i samorządowej. W swoim dorobku trzydziestopięcioletniej pracy na rzecz kultury Olsztyna i regionu ma wiele osiągnięć promujących ludzi i wydarzenia kulturotwórcze. Otwarta na ludzi i świat, propaguje społeczeństwo obywatelskie ceniące tożsamość narodową i ideę partnerstwa wspólnoty kulturowej w Europie. Ceniony fachowiec w zakresie problematyki instytucji kultury i organizacji pozarządowych. W opinii twórców zawsze otwarta na rozmowę, gotowa do niesienia pomocy i pokonywania urzędniczych barier. Zawsze z inicjatywą i energią reagowała na problemy środowisk twórczych. Z charyzmą kultywuje szlachetną pasję społecznikowską. Pomaga potrzebującym, angażuje się w wiele przedsięwzięć charytatywnych. Mając poczucie humoru, jest aktorką w amatorskim teatrze Mimo Wszystko w Dywitach. Jest miłośniczką sztuki, kolekcjonuje malarstwo olsztyńskich artystów, działa w Towarzystwie Zachęty Sztuk Pięknych i Stowarzyszeniu Areszt Sztuki.
Wszystko, co robię, opieram na wartościach uczciwości, sumienności, szacunku do człowieka. Zapraszam do głosowania.